Ostatnie spojrzenie na maluszka. Zmienia właściciela dzisiaj. No i pojechał. Ale zostaje na miejscu. To jedyne pocieszenie. I niech się szczęści.
I kolejna renówka. W tej renóweczce też na marginesie to jest silnik 1.6, tylko ten już wyposażony w zmienne fazy rozrządu. Na wałku ssącym jest tutaj koło zmiennych faz. Ten kabel i wtyczka szara tuż za korkiem wlewu to jest właśnie od zaworu, który steruje tym kołem. A tutaj dzisiaj mamy problem z czujnikiem położenia wałka rozrządu. To jest ta wtyczka tutaj na dole. Podejrzenie jest, że jest uszkodzony. Po pierwsze mamy taki błąd zapisany w sterowniku, a po drugie właśnie silnik zaczął jakoś tam dziwnie chodzić, pracować jakoś tak nierównomiernie, zaczął gasnąć na wolnych obrotach. A żeby było jeszcze ciekawiej, po prostu po wyłączeniu silnika, po tym jak przestygł, ostygł całkiem przez całą noc, auto odpaliło i pracuje idealnie. Zmienne fazy wymienione przy rozrządzie, było to jakieś tam 40 tysięcy kilometrów temu, więc no nie jest to jeszcze chyba jakiś duży, duży wynik. No, a taka usterka pojawiła się, no i wymieniam ten czujnik, bo nijak nie mogę tej usterki teraz wywołać. Ona po prostu tak szybko jak się pojawiła, tak szybko <laughs> zniknęła i tyle. Ale jedyne, co mi przychodzi do głowy na ten moment, to właśnie wymienić ten czujnik. Czasami tak bywa po prostu, że nie da się wszystkiego sprawdzić. No idealnie by było, gdyby ten błąd i problem wystąpił teraz, moglibyśmy, nie wiem, zapiąć oscyloskop czy cokolwiek innego, popatrzeć sobie w parametry, ale jeśli usterka wystąpiła gdzieś na trasie, no to czasem trzeba tak.
Słuchajcie, na podnośniku mam Xarę Picasso. Xara była u mnie około miesiąca, przed miesiącem, tak jakoś tak, plus minus. I były wymieniane oba wahacze, końcówki drążków kierowniczych i łączniki stabilizatora. Dzisiaj auto przyjechało z problemem takich nieprzyjemnych stuków, jakichś dziwnych odgłosów dobiegających z zawieszenia i przenoszących się na koło kierownicy. Przy takich poprzecznych nierównościach przejeżdżając, czuć takie metaliczne uderzenia na kole kierownicy. Ja sobie pierwsze co to podniosłem, zobaczyłem, czy wszystko jest na miejscu, jeśli chodzi o zawieszenie. Wszystko jest poskręcane, wszystko się trzyma. Natomiast niedawno miałem też taki przypadek i problemem też w Citroenie i też w Xarze, nie Picasso, takiej zwykłej Xarze, problemem było poluzowane koło kierownicy. I jak się przejechałem tym autem, to te objawy pasują mi właśnie do takiej usterki. Zaraz sobie opuszczam, ściągam poduszkę i się zobaczymy, jak już będzie wszystko rozkręcone. Mamy podniesioną już poduszkę. Nie będę wypinał kostek, bo nie ma takiej potrzeby. Jest dojście tutaj do śruby. I zobaczcie, co się dzieje.
Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Najzwyczajniej śruba jest popuszczona i kierownica nam się tutaj rusza na wieloklinie. Słuchajcie, mam klucz. Och, miałem klucz. No dobra. Teraz mam klucz i spróbuję Wam pokazać, o ile jest odkręcona śruba. To tak jedną ręką ja sobie jeszcze za chwilkę dociągnę, ale teraz mam pół obrotu, no i koło kierownicy przestało drżeć. Stąd te hałasy pochodzące tutaj gdzieś z kolumny kierowniczej.